Polecam łowić nad Wisłą. Wczoraj złowiłem suma, ale sum jest teraz pod ochroną. Na co pan łowi? Na kolację, na kolację, a ogólnie na ciasto. Jak chcecie, jest filmik na moim kanale, jak zrobić ciasto w 10 sekund. Pokazać wam teraz, jak zrobić ciasto w 10 sekund. Kupujecie takie ciasto w markecie. Nie, nie ciasto, tylko kluski ziemniaczane, nie? Lena? A kto to jest Lena? Że kogo tu widzi? Patelnia nie jest pod ochroną. Tak, tak. No to dobra. Ale to jeden tylko napis. Idziesz, kupujesz, prawdopodobnie... Czekajcie, muszę zwiększyć. Kupujecie to w Lidlu. Ja Intersparze kupowałem to, u mnie tu w Austrii. O, możecie, o, screena sobie zrobić, żeby wiedzieć, jak to się nazywa. Robić screena, panowie, robić, robić. Wisła Kraków czy Cracovia? Dajemy na Cracovia. No i masz takie kluseczki, bierzesz taką kluseczkę i popatrz się, nawet 10 sekund nie będzie to trwało, jak ciasto można robić. Widzisz tą kluseczkę? I start. I już masz gotowe ciasto. I zakładasz to na przykład na pelet, owijasz, no nie, na włosie, albo na sam haczyk. I masz gotowe, eleganckie ciasto. Możesz jeszcze zapachy różne dawać, przyprawy i tak dalej. Jest gitara? O ja pierdzielę. Ale by mi wędka poszła do wody. Ja, to już była masakra. To już była masakra. A nie miałem wolnego biegu włączonego. Widzieliście to? Widzieliście to? Jakie branie? Oj, panie, panie, tak się nie robi. Kurde, zagapiłem się, odwróciłem się tylko. Tylko się odwróciłem. Duży? Nie wiem, no z 3 kilo może będzie miał, ale to zobaczymy, zobaczymy. Ale nie daje się, nie daje się. Spinning bardziej na jesień, na jesień. Póki no, z karpiem mogę się bawić i ciepło jest, no to czasem idę sobie na spinning na rzekę, tam mamy duże pstrągi.
No, chwila, moment i wędki by nie było. Bo ja pierdzielę. Panie, ty mi tego tak nie rób, takich rzeczy. I patrzcie, jak się wygina zarąbiście ta wędka. No tak wspaniała ta wędka jest. Ona pewnie z 80 euro kosztowała, ale polecam. Daiwa Aqualight do 100 gram wyrzutu, 330 cm długości. Jest i 3,60, 3,90. No to może być jakiś, może fajny, no nie wiem. Nie, do gówniarz mały, a taki wariat. No nieważne, ale wiecie, najwięcej wędek się traci <laughs> właśnie przy takich małych karpiach. Także dajcie dla dziadka tego łapeczkę za tą rybeczkę. Nieduży, ale już drugi. Wiecie co, nie będę go pokazywał za bardzo, bo boję się, że mi wyskoczy. Tak, zobaczcie sobie, niewielki karp. Uciekł. Ale branie to było zacne branie. Branie to gitara było. Zapiszę sobie jeszcze ten najciekawszy moment później.